Powoli kończą się wakacje, kończy się nasz cykl wokół Jeziora Galilejskiego, wokół Galilei. I cóż, chciałbym Was zaprosić na ostatni odcinek tego kilkuodcinkowego cyklu. Tym razem już nie nad Jeziorem Galilejskim, dalej w Galilei, ale już wracając w kierunku lotniska. Kiedy autokar jedzie z Nazaretu, z Kany Galilejskiej czy z Kafarnaum, z Tyberiady w kierunku Tel Awiwu na południe, bardzo często jedziemy właśnie przy Morzu Śródziemnym i tam mniej więcej na wysokości Jeziora Galilejskiego, ale nad morzem znajduje się Akka, port morski nad Morzem Śródziemnym, który został założony przez Fenicjan w starożytności. To bardzo ważne miasto, no i bardzo ważny port przez wiele, wiele dziejów. Żadne chyba inne miasto takich skomplikowanych relacji nie miało, bo to właśnie w Akce gdzieś krzyżował się wschód z zachodem. Dzisiaj was tam chciałbym zabrać. Zapraszam do oglądania, bo mam też kilkanaście zdjęć do pokazania wam i do posłuchania opowieści o tym niezwykłym, pięknym, no moim chyba ulubionym mieście Izraela. Zachęcam do pozostania, do słuchania uważnego. Zaczynamy. Zanim opowiem wam o tym, co dzisiaj możemy zobaczyć w Akce, przenieśmy się trochę do historii. Stąd na zdjęciu widok z promenady dzisiaj w Akce na, na Morze Śródziemne, ale posłuchajcie opowieści o tym, że to miasto ma swoje początki w zasadzie już koło trzech tysięcy lat przed Chrystusem, a więc już pięć tysięcy lat temu tam była osada, osada rolnicza, osada kananejska. Ta osada potem została ufortyfikowana, był mur obronny, było przedmurze i to było jedno z bardziej zaludnionych miast i terenów całego Kanaanu. Kiedy Izraelici przybywają do, do Ziemi Świętej, z Egiptu wracają, to tego miasta, jak nam mówi Pismo Święte, nie zdobyli. Dopiero w czasach, wiemy o tym, że w czasach króla Salomona to miasto należało do Królestwa Izraela. Co było wcześniej, nie wiemy. Wiemy o tym, że byli tu Fenicjanie, że były tu ludy morza w epoce żelaza. To miasto jest też wspomniane na świątyni w Karnaku w Egipcie jako jedno z miast, które zdobył faraon Tutmozis trzeci. To miasto pojawia się też w listach z Amarny, w tych listach, które znamy z no, naj, naj, najstarszych wspomnień o, o, o Izraelu. No, port morski, port handlowy, który utrzymywał kontakty z Cyprem, z miastami greckimi, miastami nad Morzem Egejskim. Też ciekawe, tam handel, a więc kupcy, ale też rolnictwo, przetwórstwo metali i tworzenie i wytwórstwo purpury. Produkcja purpury z, no, z, ze, ze ślimaków, ze skorupiaków. Więc ten kolor, który bardzo cenny do farbowania tkanin, tutaj też był produkowany. Kiedy panuje Salomon, więc w tych czasach to miasto jest już w Królestwie Izraela, natomiast potem przez ten cały czas, kiedy należy do, do Izraela, jest ciągle jednak związana z Fenicją i potem łączy się z niedalekim Tyrem, Sydonem, z dzisiejszymi miastami na terenie Libanu. W siedemset dwudziestym drugim roku, kiedy Izrael zostaje zdobyty przez Asyrię, Akka również znajduje się pod panowaniem Asyryjczyków i to też jest ważne, dlatego że Asyria ma w Akce swój port. Port to zawsze jest otwarcie drzwi na świat, więc też ważne tam stocznia, budowa okrętów, ale też i miasto takie obronne. Potem po zdobyciu Asyrii przez Babilończyków w pięćset osiemdziesiątym szóstym roku miasto znajduje się pod panowaniem babilońskim. Później, kiedy Aleksander Macedoński podbija Azję Mniejszą, to Akka znajduje się w tej strefie wpływów właśnie greckich. To miasto nazywa się Ake. Józef Flawiusz mówi o miejscowości Akre. Natomiast w trzysta trzydziestym drugim roku w związku z podbojami Aleksandra Macedońskiego nazwę zmieniono na Antiochia tes Ptolemaidos, Antiochia Ptolemais, a potem na samo Ptolemais. To była taka kolonia, która y, utrzymywała kontakty z, ze starożytną Macedonią. To była y, taki, taka główna miejscowość całej prowincji Syrii Dolnej, tak, tak zwanej Cele Syrii. A więc to było jedno z największych, najważniejszych miast świata helleńskiego. To tak ważne jak Aleksandria czy Troja. Także to niezwykle potrzebne, konieczne, ważne miasto, które miało około no, tysiąca hektarów. Po śmierci Aleksandra Wielkiego, yy, pamiętamy te wojny diadochów o strefy wpływów, dynastia Ptolemeuszy zdobywa miejscowość Ptolemais, dzisiejsze Akko, i yy, Ptolemeusze kontrolują nie tylko Izrael, tereny Izraela, właśnie Egiptu i także ten, yy, ten port.
Następnie w tych rzymskich czasach Syria została przekształcona w, w rzymską prowincję, dzięki temu, że do Syrii, czyli na teren dzisiejszego północy Izraela, wkraczają wojska Ptole- Pompejusza. Tam też był Gajusz Juliusz Cezar, odwiedził to, to miasto, dlatego że bardzo ciekawa sprawa, otóż wszystkie dokumenty, które powstały w mieście, były datowane od roku, w którym odwiedził miasto Juliusz Cezar. Także taka ważna, przełomowa, można powiedzieć, data dla tego miasta. Potem Herod Wielki, który nie rządził tym terenem, bo to było troszkę wyżej jego królestwa, ale też tam miał swoje, swoje wpływy, wybudował tam salę gimnastyczną. Potem tam były te miasto, w którym stacjonowały rzymskie legiony. Czytamy też w tych czasach jakby Jezusa, już do, do, docieramy do Biblii. W dwudziestym momencie, w dwudziestym pierwszym rozdziale Dziejów Apostolskich czytamy w wersecie siódmym, święty Paweł nam się dzieli, mówiąc: kończąc naszą żeglugę, przybyliśmy z Tyru do Ptolemaidy i powitawszy braci, pozostaliśmy u nich jeden dzień. Wyszedłszy nazajutrz, dotarliśmy do Cezarei i tam weszliśmy do domu Filipa, który jest jednym z siedmiu, i zamieszkiwaliśmy u niego. A więc święty Paweł również był w, w Ptolemais, jak sam mówi, natomiast bardziej właśnie to też przez Pawła wspomniane miasto Cezarea miało coraz większą rangę i coraz większe znaczenie, no kosztem właśnie Ptolemais, tego portu, który, który dzisiaj odwiedzamy. Potem z różnych, kiedy w siedemdziesiątym roku upada Jerozolima, wielu tych, którzy uciekają z Jerozolimy, osiedla się w Tyberiadzie, część właśnie w Ptolemais. To miasto znajdowało się w Syrii, a nie na terenach Izraela, więc tam nie była taka masakra żydowska, jaka miała miejsce w samej Jerozolimie. Natomiast później Ptolemais dalej było taką bazą, bazą rzymską. Bardzo ważną datą dla tej części świata stała się, stał się rok trzysta dziewięćdziesiąty piąty. Wtedy to cesarz Teodozjusz podzielił cesarstwo rzymskie na to zachodnio-rzymskie i wschodnio-rzymskie, czyli właśnie Bizancjum. I właśnie w Bizancjum znajduje się Ptolemais. Ta, pojawiają się muzułmanie w tym czasie, w sześćset trzydziestym ósmym muzułmanie zajmują Jerozolimę i wtedy też zajmują Arabowie właśnie Ptolemais, wracając do tej starożytniejszej nazwy miasta, czyli do miejsca, do nazwy Akko.
I to była główna i stocznia, baza floty arabskiej, która no, wchodziła ciągle w walkę z, z Bizancjum. I tak się dzieje, że są tam muzułmanie, troszkę ten port wtedy no, zostaje zniszczony, natomiast kiedy w tysiąc dziewięćdziesiątym piątym roku chrześcijanie organizują pierwszą wyprawę krzyżową do Ziemi Świętej, powstaje w tysiąc dziewięćdziesiątym dziewiątym roku Królestwo Jerozolimskie i król Baldwin de Boulogne no, sam zrozumiał, że porty, które mamy w, do tej pory w Hajfie i w Jafie, nie są w stanie wszystkich zaspokoić spraw, które są potrzebne, szczególnie że ten port w Jafie był, był za płytki, był, bo tam te muły przycho-, przypływały, no, prądy przynosiły piasek i ten port był za płytki. W związku z tym Baldwin zdobywa y, miasto Akko i tam y, staje się to miasto twierdzą y, krzyżowców. Natomiast dalej potem z powodów różnych wojen, nie o tym teraz dzisiaj czas mówić, natomiast potem, kiedy w tysiąc sto osiemdziesiątym siódmym roku Saladyn zdobywa, wygrywa bitwę pod Hittin, zdobywa także Akkę i to staje się miastem znowu arabskim. Natomiast kilka lat później, w tysiąc sto osiemdziesiątym dziewiątym roku, jest bitwa pod Akką. Tam jest zwycięstwo znowu muzułmanów, tam umiera wielki mistrz templariuszy i wtedy kontynuuje król angielski Ryszard Lwie Serce, kontynuuje oblężenie Akki i zdobywa to miasto w tysiąc sto dziewięćdziesiątym pierwszym roku. I to jest miasto twierdza krzyżowców, potem krzyżowcy zajmują Jerozolimę, ale to Akka dalej pozostaje stolicą Królestwa Jerozolimskiego. To miasto dzięki temu zdobywa na znaczeniu. Z tego czasu pochodzą, może trochę przydługo gadam, ale wybaczcie, bo to ważne dla historii, którą potem, ta historia jest ważna dla miejsc, które potem zobaczymy. Z tego miejsc, czasu, właśnie z czasów Ryszarda Lwie Serce, pochodzi najwięcej zabytków krzyżowców w Akce, bo zostały umocnienia murów, port, fortyfikacje twierdzy. To miasto w trzynastym wieku miało prawie sześćdziesiąt tysięcy osób. No, też tutaj trzeba przyznać, że w kontekście może historii Polski w tym mieście, właśnie w Akce, powstaje zakon nam dobrze znany, zakon krzyżacki, zakon szpitala Najświętszej Maryi Panny, Domu Bożego w Jerozolimie, zakon rycerski, zakon, który w Polsce także był od trzynastego wieku, no i potem ta słynne Grunwaldy i tak dalej, ale to wszystko zaczęło się właśnie tutaj.
Potem Akka, chyba to trzeba pamiętać po tym przydługim może wstępie historycznym, Akka jest ostatnią twierdzą krzyżowców w Ziemi Świętej. W tysiąc dwieście czterdziestym czwartym muzułmanie zdobywają Jerozolimę, Akka jest twierdzą krzyżowców, natomiast potem problem jest taki, że to sami chrześcijanie między sobą walczą, bo oto Republika Wenecka z Republiką Genui walczą o rywalizację i wpływy i tutaj dzieje się nawet coś, co w historii nazywa się wojną wenecko-genueńską i tam dalej się dzieją takie problemy, że to właśnie wszystko przechodzi w końcu pod, pod no, dominację muzułmańską. I w tej historii pojawia się już w szesnastym wieku sułtan, który dzięki swoim umiejętnościom zdobywa to miasto, to staje się już miejscem arabskim. Z tego czasu pochodzi najwięcej zabytków, które dzisiaj oglądamy, a więc są naprawdę niezwykłe i piękne karawananseraje z szesnastego, siedemnastego, osiemnastego wieku. To miasto, gdzie jest też piękny meczet Ahmeda al-Jazara w Akce. Ten meczet też za chwilę zobaczycie, bo mam go na, na, na zdjęciach. To z tego czasu muzułmańskiego powstają też wtedy bramy miasta. No i dalej jeszcze historia jest ciekawa, nawet są obrazy, pamiętam w Luwrze widziałem taki obraz Napoleona pod Akko, bo Napoleon próbuje zdobyć miasto, ale po, po, po wielkim, no długim czasie tego oblężania Akki, to się mu nie udaje, to po kilkumiesięcznym oblężeniu wycofują się w kierunku Egiptu i to miasto dalej pozostaje muzułmańskie. I tak się dzieje potem, to już może zostawmy, bo wiecie, że potem no, dochodzą konflikty, mandat brytyjski, francuski, Palestyna i potem powstanie państwa Izrael. No dzisiaj oczywiście jest to część Izraela, są tam oczywiście jakieś niepokoje żydowsko-arabskie i tak dalej, ale to miasto jest w ramach struktur państwa Izrael. To tyle, jeśli chodzi o, o historię. To miasto jest dzisiaj na liście UNESCO. Sami wiecie, że zaraz zobaczycie dlaczego. A chciałbym was zaprosić najpierw, zobaczcie, makieta tutaj, która przedstawia zabudowania twierdzy krzyżowców, twierdzy z czasów właśnie tych, o których przed chwilą wspomniałem. Twierdza krzyżowców, a w niej no, plan, jak to dzisiaj wygląda, ta cytadela, gdzie mamy też łaźnie, bardzo ciekawie też zaprojektowane, które można zwiedzać, to wszystko można zwiedzać, a w tych, w tej cytadeli zakonu rycerzy szpitalników mamy dormitorium, mamy sale rycerskie, mamy krużganki, mamy piękny refektarz i pozostałości kuchni, mamy wieżę strzelniczą, obserwacyjną. To, to wszystko widać. Widzimy tutaj na zdjęciach te sale rycerskie, średniowieczne, piękne, kamienne, ale też coś ciekawego. Odkryto podziemny, bardzo głęboki i długi tunel, Zobaczcie na zdjęciach. Tym tunelem można dzisiaj wędrować. W tym tunelu są, jest oświetlenie, jest kładka drewniana, tam trochę tam jest też wilgotno, płynie woda, ale są tam ekrany, gdzie widać trochę średniowiecznej historii tego miasta. Ten tunel to podziemne przejście, które pochodziło z wcześniejszych zabudowań, które krzyżowcy odkryli podczas budowy swojego refektarza i to tunel, który prowadził od murów miasta, od strony morza, aż do środka tej twierdzy, do miejsca, w którym dzisiaj znajduje się miejskie muzeum, które można też, też zobaczyć. Nie wszystkie części tego tunelu do dzisiaj są odsłonięte, ale to też może budzić naszą tutaj no, jakąś fascynację czy wyobraźnię, bo no, zgodnie z kronikami, tutaj no, trochę zabrzmi jak Indiana Jones, ale to właśnie w Akce po raz ostatni widziano święty Graal, czyli widziano świętego Graala, czyli ten kielich, w którym Jezus sprawował swoją ostatnią wieczerzę, więc święty Graal zaginął po pobycie w Akce. Twierdza templariuszy, twierdza, no i średniowieczne legendy, tu już kończę ten wątek, ale śmiało proszę ruszyć wyobraźnią, a przede wszystkim ruszyć tam, jak będziecie na, na lotnisku w Tel Awiwie, zamiast jechać na, na wschód, na spotkanie z Jerozolimą, pojedźcie na północ w kierunku, w kierunku Akki. Dalej zobaczmy po tym tunelu, jak już wyjdziemy, chciałbym pokazać wam chwilę ten, ten meczet, meczet, o którym przed chwilą mówiłem, meczet bardzo malowniczy, piękny, bardzo stary, bo pochodzący z siedemnastego wieku, Me- meczet wybudowany przez Al-Jezra, to tam też mamy, są łaźnie tureckie, tam też jest kilka takich budynków użyteczności publicznej, jakiś w stylu takich kramików, takich kupieckich troszkę zabudowań. I no dalej co wam mogę pokazać? Przechodzimy nad morze, zobaczcie, tutaj przejdziemy się chwilę murami miasta. Te mury zostały później wybudowane, one są z osiemnastego wieku, ale są wybudowane z kamieni z zamku krzyżowców. Po części oczywiście są oryginalne z czasów wypraw krzyżowych, ale większość z nich została wybudowana już dużo później. Na koniec tego dnia oczywiście tam są malownicze, kan-, malownicze knajpeczki, uliczki, te ulice są trochę labiryntem uliczek, jak to w twierdzy. Z lotu ptaka to widać niesamowicie, na zdjęciach możecie zobaczyć, są piękne bramy do miasta, które ciągle żyje, tętni życiem. W jednej z bram jest świetna kawiarnia z naprawdę dobrymi arabskimi ciastkami, gdzie też warto zajrzeć. A na koniec dnia, tutaj to zdjęcie też pochodzi właśnie z z przedmurza Akki, bo patrząc na to morze na, po prawej stronie możecie zobaczyć, no czy nie, na tym zdjęciu nie widać, ale, ale jest, jest, są, jest twierdza i port w Akce. Na koniec zwiedzania warto tam wyciągnąć ręcznik i popływać trochę w zawsze ciepłym, przy, przyjemnym morzu, Morzu Śródziemnym. No i takim wakacyjnym, może nostalgicznym wspomnieniem e, zamykam ten cykl, ten odcinek. Bardzo Wam dziękuję za uwagę, za posłuchanie tej krótkiej opowieści. E, Może troszkę się w historii rozgadałem, ale mam nadzieję, że w dobrym celu. No i cóż, dziękuję Wam za słuchanie. Zachęcam do tego, by ci, którzy nie oglądali, zajrzeli do wcześniejszych odcinków, jest ich kilka. W tym roku wędrowaliśmy po Galilei, a jeśli chcecie, to myślę, że w ciągu roku takie spotkania możemy zrobić na przykład w innym kluczu, w kluczu może Judei na przykład, albo jeszcze innym, zobaczymy. Zachęcam do pisania komentarzy, sugestii, podpowiedzi, ja z chęcią z tego skorzystam. Proszę Was też o to, byście subskrybowali kanał. Moje liczniki pokazują, że większość tych, którzy słuchają na YouTubie moich nagrań, nie jest moimi subskrybentami, więc bardzo proszę kliknijcie, wtedy nie przegapicie niczego. Ja będę też wiedział, że nie mówię do pustki, ale że ktoś tego słucha, ktoś konkretny, z kim mogę wejść w jakąś relację, więc bardzo do tego Was zachęcam i o to proszę. W linku do, w opisie tego filmu znajdziecie także listę wszystkich poprzednich spotkań z cyklu wakacyjnego. Jest też do mnie adres mailowy. Zachęcam, by pisać, by dzielić się waszymi spostrzeżeniami po tych wszystkich odcinkach. Jak to odebraliście, czego zabrakło, co powinienem dopracować, nad, nad czym, na co uważać, o, o co jakoś szczególnie zatroszczyć się. Proszę o to, to też dla mnie taka odpowiedź zwrotna, która jest bardzo, bardzo potrzebna. Zachęcam też i nieśmiało proszę o małe wsparcie. Jest link do zrzutki, zrzutka kropka p l. Możecie tam kliknąć i w bardzo prosty sposób jakoś tam coś wrzucić, zrzucić się, po to, bym śmiało mógł dalej kontynuować to, co robię, organizować nowe spotkania, wyjazdy, jakieś też sprzęt trochę kupić do tego, żebym mógł te filmy montować i dalej nowe miejsca opo- op- op- pokazywać wam, o, o nich opowiadać i w nich z wami razem być. Bardzo wam za to dziękuję, że jesteście. Dziękuję wam za tą wspólną wakacyjną wędrówkę i cóż, do zobaczenia na kolejnych szlakach pielgrzymkowych Izraela. A na dzisiaj tyle. Do usłyszenia. Szczęść Boże.